Dzień dobry, witaj w dniu 12. Dzisiaj omówimy, co potrzebujesz opanować do matury w tym roku z rozdziału 7 Metale. Jest to poziom liceum. A zatem punkt pierwszy. Musisz umieć opisywać podstawowe właściwości fizyczne metali i wyjaśniać je w oparciu o znajomość natury wiązania metalicznego. Proponuję tu, żebyś poznała również, jak jest zbudowany kryształ metaliczny, ponieważ już były pytania o niego na maturze majowej. Według punktu drugiego musisz umieć pisać równania reakcji ilustrujące typowe właściwości chemiczne metali, a zatem wiedzieć, z czym one reagują, a z czym nie reagują, zależnie od ich charakteru chemicznego. A zatem jak zachowują się metale wobec tlenu i tutaj CKE chcę, żebyś umiała napisać reakcję magnezu z tlenem, wapnia z tlenem, glinu z tlenem i cynku z tlenem. Musisz również pisać reakcję wody z sodem, potasem, magnezem i wapniem. W tym punkcie również musisz umieć pisać reakcję kwasów nieutleniających z sodem, potasem, wapniem, magnezem, glinem, cynkiem, żelazem, manganem i chromem. Według tego punktu musisz umieć tak samo, które trzy kwasy są kwasami utleniającymi i jak zachowują się w reakcji z glinem, miedzią i srebrem. A zatem te trzy kwasy utleniające to jest HNO3 stężony, HNO3 rozcieńczony i H2SO4, ale tylko stężony. One w reakcji z metalami słabszymi od wodoru typu miedź i srebro będą powodowały powstawanie soli, specyficznego tlenku pochodzącego od kwasu utleniającego i wody. I teraz w przypadku kwasu azotowego 5 stężonego tym specyficznym tlenkiem będzie NO2, czyli gaz o kolorze brunatnym. W przypadku kwasu azotowego 5 rozcieńczonego będzie to tlenek NO, o którym piszemy w obserwacjach, że jest bezbarwny, brunatniejący na powietrzu. Natomiast w przypadku kwasu siarkowego 6 stężonego powstałym tlenkiem będzie SO2, o którym piszemy w obserwacjach, że jest gazem o duszącym zapachu. Natomiast w kontakcie z glinem kwasy utleniające będą prowokowały proces pasywacji, czyli taki proces, w którym glin trochę przereaguje, przekształci się w tlenki glinu i otoczy się nimi, uniemożliwiając dalszą reakcję z kwasem. Według punktu trzeciego musisz analizować i porównywać właściwości fizyczne i chemiczne metali z grup pierwszych i drugich.
Według punktu czwartego musisz umieć opisywać właściwości fizyczne i chemiczne glinu, wyjaśniać, na czym polega pasywacja glinu, o której przed chwilą powiedziałam, tłumaczyć znaczenie tego zjawiska w zastosowaniu glinu w technice, planować i wykonywać doświadczenia, którego przebieg pozwoli wykazać, że wodorotlenek glinu wykazuje charakter amfoteryczny. Tutaj tak samo podciągnęłabym tlenek glinu, ponieważ to jest tlenek również o charakterze chemicznym amfoterycznym. I żeby zaplanować takie doświadczenie, do jednej probówki z wodorotlenkiem glinu musisz dać jakiś kwas, do drugiej probówki z wodorotlenkiem glinu musisz dać jakąś zasadę, najlepiej pierwszej grupy i tutaj koniecznie, ale to koniecznie na schemacie, na rysunku doświadczenia zaznacz, czy bierzesz do doświadczenia na przykład KOH w formie aqua rozcieńczonej, czy KOH w formie stężonej, ponieważ zależnie od formy KOH z wodorotlenkiem glinu będzie powstawał zupełnie inaczej wyglądający kompleks amfoteryczny. Według punktu piątego musisz przewidywać kierunek przebiegu reakcji metali z kwasami i z roztworami soli. Kierunek przebiegu to znaczy musisz wiedzieć, umieć określić, czy reakcja zachodzi, czy nie zachodzi. I opierasz się o szereg napięciowy metali. Według CKE jest to odpowiednio szereg elektrochemiczny, który dostaniesz wraz z tabelami maturalnymi na maturze majowej. Według punktu szóstego przedostatniego musisz projektować i przeprowadzać doświadczenie, czyli projektować i opisywać, którego wynik pozwoli porównać aktywność chemiczną metali, np. miedzi i cynku. I tutaj robimy to tak, że do pierwszej probówki dajesz na przykład miedź i jakąś sól rozpuszczalną w wodzie z cynkiem, a do drugiej probówki dajesz cynk i sól miedzi rozpuszczalną w wodzie. I według punktu ostatniego musisz przewidywać produkty redukcji związków manganu 7 w zależności od środowiska, czyli jak fioletowy roztwór KMnO4 manganu 7 potasu zmienia swoje zabarwienie zależnie od tego, czy reaguje z kwasem, zasadą czy wodą. I pamiętaj, trzecim elementem w tych reakcjach musi być coś, co można utlenić, co da się utlenić. Musisz również umieć reakcję dichromianu 6 potasu w środowisku kwasowym. Pamiętaj, że K2Cr2O7 tylko z H2SO4, szczególnie w chemii organicznej, działa jako silny utleniacz. Oraz musisz bilansować odpowiednio równania reakcji, czyli umieć dobrać współczynniki stechiometryczne zarówno bilansem elektronowym, jak i jonowym w tych reakcjach. Dziękuję Ci za dzisiaj i do usłyszenia jutro o 6 rano.